Szukasz naturalnego, organicznego nawozu, który zapewni Twoim roślinom zdrowie i siłę? Poznaj glebokurację. Nawóz stworzony z pasją i troską o naturę. Glebokuracja powstaje z obornika kurzego, pochodzącego z naszej własnej fermy. Dbamy o dobrostan zwierząt, zapewniając im odpowiednie warunki życia i najlepszą, certyfikowaną paszę. To dzięki niej oraz podłożu, w skład którego wchodzą torf i zrębki sosnowe, glebokuracja ma wyjątkowe właściwości oraz skład. Dzięki specjalnie opracowanemu procesowi produkcji, obornik jest kompostowany w temperaturze 70 stopni Celsjusza. Następnie suszymy go w specjalnej linii produkcyjnej w temperaturze ponad 200 stopni Celsjusza. Ten proces eliminuje patogeny i nasiona chwastów, zapewniając bezpieczeństwo i wysoką jakość nawozu. Nasz nawóz jest bogaty w mikro- i makroelementy niezbędne do prawidłowego rozwoju roślin. Jego stosowanie poprawia strukturę gleby, zwiększa jej żyzność i zapewnia lepsze wchłanianie oraz magazynowanie wody. Glebokuracja jest idealnym nawozem dla upraw warzyw i owoców oraz upraw polowych zbóż i kukurydzy. To gwarancja obfitych plonów i zdrowych, smacznych owoców i warzyw. Wybierz naturalny nawóz dla swojego ogrodu, sadu lub pola i ciesz się plonami pełnymi smaku i zdrowia. Produkt dostępny jest w opakowaniach 3,5, 7, 20 kg oraz Big Bag 500 kg. Glebokuracja. Siła natury dla Twoich roślin.